Chrystus zmartwychwstał. Czwarta niedziela wielkanocna, niedziela Dobrego Pasterza. Od 57 lat obchodzimy tę niedzielę. Modlimy się o powołania, za powołanych. Zapraszam na kilka refleksji związanych z czwartą niedzielą.
Nic mi nie grozi, wiem, kto jest moim pasterzem. Znam jego głos i nigdy za innym nie pójdę. Nawet gdy spadnę, on za mną pobiegnie. Zostawi wszystko i z dołu wyciągnie mnie. Choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, Ty jesteś ze mną, z Tobą idę dalej, z Tobą idę dalej.
Rozpocznę troszkę tak nietypowo, bo od psalmu. Psalm 23. Przepiękny psalm. Myślę, że warto się go nauczyć nawet na pamięć. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Tak się zaczyna ten psalm, psalm 23, przypomnę. W tym psalmie między innymi czytamy, że On prowadzi mnie nad wody bezpieczne. Oto jestem w takim miejscu bezpiecznym, chociaż woda oczywiście bywa okrutna, ale bez wody nie ma życia i każdy pasterz miał tego świadomość, że jeżeli owce mają żyć, to nie tylko potrzebują pięknych, zielonych pastwisk, pięknej, świeżej trawy, ale też, o takie jak jest za mną, ale też potrzebują tej takiej czystej, wspaniałej wody. Woda. Troszkę dzisiaj wieje. Spróbujemy kontynuować nasze rozważanie. Chronologicznie to zacznijmy od tego, żeby zwrócić się do Ewangelii. Wszystko dzieje się w kontekście święta żydowskiego, święta namiotów. Jezus w czasie tego święta między innymi dokonuje takiego wielkiego znaku. Ten znak polega na tym, że niewidomy od urodzenia zaczyna widzieć.
W tej rozmowie z niewidomym już pod koniec, kiedy już ten niewidomy zostaje odrzucony przez faryzeuszy, przez uczonych w piśmie, kiedy zostaje wyzwany od najgorszych, wyrzucony wręcz z synagogi, w takiej ostatniej rozmowie, spotkaniu z Jezusem, on oddaje mu cześć jako Panu. Jezus mówi o tym, że przyszedł na świat po to, żeby dokonał się sąd. Takie skojarzenie przychodzi od razu z tym, że kiedy Jezus spotkał się też w Jerozolimie, i to było nocą akurat, spotkał się z Nikodemem, wtedy też mówił o sądzie. On mówił o takim kryzys. Tutaj akurat jest użyte słowo greckie krino. Ten sąd dokonuje się w tym celu, nie w takim, żeby kogoś osądzić, tylko ten kryzys, te krino greckie dokonuje się po to, żeby człowiek wszedł w takie rozważanie swojego życia, poważne takie zobaczenie, kto jest dla niego światłem. Jezus mówi o światłości, praktycznie w Ewangelii Świętego Jana jest cały czas o tej światłości mowa. I może trochę nie na temat dobrego pasterza, ale to się wiąże z tym, co Jezus dalej mówi, bo ten 10. rozdział, o którym dzisiaj trzeba powiedzieć, mówiący o dobrym pasterzu, jest zaraz po tym, jak Jezus uzdrawia niewidomego, jak daje mu światło, światło na jego życie. I po tym mówi Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. W tej mowie Jezus mówi o tym, że On jest dobrym pasterzem, że On jest tą bramą, przez którą trzeba przejść, żeby wyjść na zewnątrz, na pastwiska, zielone pastwiska. Ale z czego wyjść? Z opresji, opresji ludzkiej, z naszej <clears throat> takiej, może nie wiem, jakby to powiedzieć, zaściankowości, drobnomieszczaństwa, z takiego myślenia, że Bóg mnie pokrzywdził, że Bóg się mną nie interesuje. Też w kontekście takim, jak to widzimy, <clears throat> kiedy faryzeusze odrzucają tego niewidomego. Z czego chce Jezus uwolnić swoich uczniów? Z takiego patrzenia na prawo, na te wszystkie przepisy, jako jedyny ratunek na to, żeby się zbawić. Bo Żydzi myśleli tak: mamy przepisy, mamy prawo i ono nas zbawia, bo my jesteśmy w stanie go spełnić. A ci, co nie wiedzą, o co chodzi, to jest naród przeklęty. Tak mówili o Żydach tych gorszej kategorii, mówili sami faryzeusze, szczególnie w kontekście wskrzeszenia Łazarza. A zatem to, co mówi Jezus, że jest dobrym pasterzem, On jest dobry dlatego, żeby wyzwolić wszystkich spod mocy panowania prawa. Nikt z nas nie jest w stanie tego prawa spełnić. Nikt z nas nie jest do tego zdolny. Prawo nas zabija, litera prawa nas zabija. Dlaczego? Bo nie jesteśmy w stanie być dobrzy. Święty Paweł o tym jasno mówi. Chcę czynić dobro, a narzuca mi się zło.
Dlatego Jezus jest tym, który uwalnia od takiej opresji. On mówi: ja was kocham, daję wam za darmo moją miłość. I teraz, jeżeli to przyjmiecie, to będziecie szczęśliwi, będziecie pełni, nasycicie się, bo ja was wyprowadzę na takie pastwiska, dam wam takie światło na wasze życie, że pomimo waszych grzechów, problemów, trudności, to ja was tak naprawdę uzdrowię, uwolnię, dam wam jasne spojrzenie, dam wam światło, bo ja jestem dobrym pasterzem, ja zadbam o was. Tylko pójdźcie za mną, bo dobry pasterz prowadzi swoje owce. Owca, która widzi, która ma światło, idzie za pasterzem, nie boi się, że no właśnie zostaje wyprowadzone gdzieś na manowce. Światło, światło, które prowadzi, to ten dobry pasterz. Światło. Idźmy dalej, podróżujmy właśnie wraz z Chrystusem i z Jego uczniami. Towarzyszy nam w tle przepiękna piosenka zespołu Fish Eclectic, a jest to utwór pod tytułem Podróżnik. Piękna pieśń, codziennie ją mam ustawioną w budziku. No i budzę się z tą myślą, że z Tobą pójdę dalej, że ja się nie muszę bać, nie muszę się lękać, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. I właśnie takiego zła, takiego stresu nie bali się uczniowie. I ten kerygmat, który jest dzisiaj mówiony przez Piotra, kończy się pytaniem jego słuchaczy, którzy są zafascynowani tym, co mówi Piotr, zwykły rybak, apostoł. I co Jezus mówi? Co mamy czynić, bracia? No to pytanie, co on odpowiada? Nawróćcie się i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych. Ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia. Nawróćcie się. To jest takie słowo związane z greckim metanoite. Zmieńcie myślenie, zmieńcie nastawienie wasze. Skoro jest dobry pasterz, który umarł za was na krzyżu i który zmartwychwstał, to można z nim podążyć w odwrotną stronę, zmienić swoje myślenie, swoje nastawienie. I to jest niesamowite, co możemy czynić wraz właśnie z Chrystusem. I jeszcze to, co napisał Piotr w swoim pierwszym liście, w drugim rozdziale, możemy to przeczytać. To jest słowo, które Piotr kieruje do niewolników. I co takiego cytuje Piotr? On cytuje pieśń sługi Jahwe. To, co możemy znaleźć u Izajasza W 54 rozdziale, w którym jest zapisana przepiękna pieśń mówiąca o tym, że On stał się dla nas, Jezus Chrystus, niewolnikiem i że dzięki temu, że chociaż Jemu złorzeczono, On nie złorzeczył, że On cierpiał, że nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. I On poniósł nasze grzechy na drzewo. No właśnie, na drzewie dokonała się tragedia, kiedy Ewa, Adam dali się skusić właśnie przy tym drzewie demonowi, oddali się okłamać. To Jezus przychodzi jako sługa, jako nasz niewolnik po to, żeby odkłamać rzeczywistość, żeby odkłamać to, co zostało zasiane przez szatana, co jest właśnie tak ciągle powtarzane, że Bóg cię nie kocha, że Bóg jest daleko. To jest to właśnie, co uczyni dla nas Jezus, jako sługa Jahwe. Przychodzi po to, żeby nas wszystkich uwolnić, uzdrowić. Mówi tak: błądziliście bowiem jak owce, ale teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. Nawróciliście się, zmieniliście myślenie jako chrześcijanie, jako ochrzczeni. Zmieniliście swoje postępowanie, nastawienie do życia. I to jest niesamowite w Panu Bogu, że daje nam ciągle szansę, daje nam Chrystusa jako taką ostatnią deskę ratunku, że w Nim jest nasza nadzieja, nasze odkupienie. Życzę dobrego tygodnia, życzę dobrego myślenia o dobrym pasterzu. Pozdrawiam, szczęść Boże, zostańcie z Bogiem.